Cześć i cześć, tu Stray1998. Witam was w kolejnym odcinku z Undertale Yellow. Mamy fast travel teraz. Razem z mailami. Nie jest mi to za bardzo potrzebne, bo nie mam jakoś zamiaru wracać się. Okej, to jest to chyba przejście do Hotland. Tak, to jest to. Fly nie wie, jak otworzyć te drzwi. Ale jednak dał radę. To jest jeden sposób, żeby to otworzyć. Możemy wreszcie wyjść z tego miejsca i je zostawić za sobą. Do zobaczenia, Clover. Okej, zobaczę tak na szybko, czy nic nie ma, nie ma. Okej, to idę do Hotland. I zobaczymy, co tu jest. Okej, jakieś maszyny. Siema, z powrotem. To miejsce jest dość takie ciemne. I nie wydaje mi się, że ktoś tutaj był od wielu lat. Ta maszyna wygląda bardzo ważnie. Poszukaj, co możesz znaleźć, żeby kontynuować twoją podróż. Do zobaczenia później. Okej, czyli teraz zagadka, jak to uruchomić, żeby przejść dalej. Najprawdopodobniej. Okej, jedna zagadka zrobiona. Zobaczymy, co tutaj... Ta, potrzebuję trzech takich, żeby uruchomić tą maszynę. Z tego, co tam widziałem na tej maszynie. Okej, potrzebuję dużo tutaj. Trochę tu i... Kurczę. Okej, udało się. Kolejna szybka zagadka, żeby nie marnować tak dużo czasu jak w poprzednim odcinku. Boję się, że przez to, jak długo będzie trwał poprzedni, że nikt nie będzie go oglądał. Czy ja potrzebuję tu zapis? Te szafki wyglądają podejrzanie. Dźwignia?
No okej. Włączyłem tutaj chyba jakiś generator ważny. Jak włączacie. Ta maszynę też włączyłem. Lepiej, żebym zapisał chyba. Jeśli teraz będę miał okazję. No i oczywiście coś tutaj wyszło. Dzięki za zapis. Zobaczymy, co jest tu. Steam? Tak jak ta platforma. <laughs> Śmieję się oczywiście. Teraz zagadka, żeby nie wpaść na złe pole, kiedy się świeci. Na czerwono. I teraz to wyłączę. Okej. Schodami do góry. Tutaj jest kolejny zapis. Nie, na wszelki wypadek. Ktoś już tam jechał góry. Ktoś już tam jechał góry. Hello there. Axis Model 014 gotowy, żeby bronić. Intruz zauważony. Twoje przestępstwa to wchodzenie na teren prywatny, używanie maszyn bez pozwolenia. Człowieku, co myślisz o tym? Jestem niewinny. Czyli uznaję się za jakiegoś silnego czy coś. To nie ma znaczenia. Zeskanuję twoją twarz moim detektorem kłamstw. Niesamowite. Masz najbardziej bez emocji twarz, jaką kiedykolwiek widziałem. Będę musiał moim nieistniejącym przeczuciem sprawdzić, czy kłamiesz. Przygotuj się na izolację, człowieku. O, okej. Bo idealnie musiałem stać w miejscu, w którym jest trapdoor. Dobrze, że mnie Fly złapał. Siema. Dobrze, że umiałem cię złapać w odpowiednim czasie. Jakieś kolejne miejsce, kiedy cię uratowałem podczas twojej tej podróży, kiedy przetrwałeś takie coś. Jak na imię Clover nie masz za bardzo szczęścia. Śmieję się oczywiście.
Jesteś bardziej maszyną niż ten robot, hehe. Myślałem, że szybko wyjdziemy, ale oczywiście nie. Jeśli spotkasz znowu ten kawałek metalu, to postaraj się nie zostać złapanym. Albo, wiesz, zabitym. Ale śmierć by zaoszczędziła więcej czasu, jak o tym myślę. Mógłbym cię po prostu w odpowiednim miejscu zrespić z powrotem. Nawet jeśli będzie dużo brutalnych śmierci, nie zatrzyma to Clovera. Co nie? Więc wyjdę wentem, jak w Among Us. Okej, tu jest to przejście. Wezmę sobie zapis. Zwłaszcza, że tu jest teraz ten Alexis. Okej, pierwszy przeciwnik odcinka, faktyczny. Robot sprzątający, to pomogę mu sprzątać. O, uraziłem ich chyba. Nie, ty. Mokra podłoga. <laughs> Ale dobrze, że podniosłem mydło od niego. <laughs> I co tutaj teraz jest? Płaszczka. I mam teraz koleżkę. I jej. Gumowa kaczka i jej. Okej, tutaj jest jakieś przejście. I para. A. Zaklinowałem się na chwilę i wpadłem w parę, ale jeszcze nie dostałem obrażeń, więc nieźle. Teraz po prostu byłem niemądry, bo za szybko biegłem. Ważne, że unikam. Au. To było głupie. No, a teraz mogę to wyłączyć. I iść dalej. Guzik. Coś otworzyłem.
Tam chyba jest przejście dalej. A to dobrze. Dla mnie. Płaszczka. Lecimy. I teraz mogę iść tu, no. Dzięki za pomoc, płaszczka. A, tu jest zamknięte. I tu też jest zamknięte. Więc jeszcze będę potrzebował twojej pomocy, płaszczka. Okej. Zapis. Okej, ci tutaj chyba miałem iść, żeby progresować, a to dobrze. A Exis. Uciekający więzień. Zauważony. Fajna muzyka. Szkoda, że w zwykłym Undertale nie ma takich scen ucieczek. Halt. Idziesz ze mną. Zostań tutaj. Muszę iść dalej patrolować. Nie dotykaj niczego. Czy widziałeś moją żonę? <laughs> Okej, po prostu miotła tam jest, która pyta o żonę. Anyway, uciekam ventem. I uciekam jeszcze raz od Alexisa. I guess. Fajna muzyka gra, kiedy się przed nim ucieka. A w ogóle jego muzyki podczas walki to chyba najlepsza muzyka w grze, w mojej opinii. Obie, bo on ma dwie. Zależy też od ścieżki. To później zobaczycie w następnych seriach z Undertale Yellow. Debil. <laughs> Złe wspomnienia z części nadchodzą. O, pojawił się Exis. Znalazłem cię. Au.
Myślisz, że dasz radę? Takimi kulkami jak Stray? Wiesz, kim ja jestem? Okej. Zacznę monologować, później muszę tłumaczyć. Jesteś uwięziony, człowieku, w rogu. Nie chcę cię krzywdzić, ale jestem do tego zmuszony przez mój kod. Przygotuj się na ból. Dzięki, Floy. O. To jest problem. <laughs> Śmieszna maminka. Wygląda na to, że wygrywasz tym razem. Wrócę, aby cię złapać. Nie długo. Nie idź nigdzie, proszę. Okej, chodźmy dalej. Jak mówiłem, jak ktoś się zna na kulach energii, które są rzucane, to ja, bo jestem Strayem 1998. Powinien to jakoś uwzględnić w miniaturce. No, dzięki za pomoc, Floy. Przy okazji zapiszę sobie. Okej, mam pełny ekwipunek leczenia. A to dobrze. Siema. O, maile. Dostałem maila. A po co go czytać? Okej, jakaś walka. Gramofon. Fajny atak. A, przyciszę muzykę. Na chwilę. Au. Jestem niemądry. No, fajnie jest.
Okej, mogę cię oszczędzić. Dzięki. Lecę dalej. A, znowu w to wpadłem. Trudno, po prostu przez to przejdę. Nie odcinka, ale po prostu tej części. Trochę tu biało. Od kwiatów. Złe wspomnienia z części wracają. Ja po prostu instynktownie już uciekam. Mimo to, że nic mnie nie goni. Zapis. Gardener. Coś jakby ochroniarz dla roślin. Okej. Tak jak tutaj takie coś jest, to ja po kwiatkach nie stąpam. Tutaj mówi, że wstał. No, witaj. Czy to ty tutaj przeszkadzałeś Florze? Proszę cię, abyś miał trochę więcej respektu. Ale nie bój się. Widzę, że jesteś młody, więc to jest do wybaczenia. Zraportuję incydent jako poziom 3. Poziom 10. Poziom 10 oznacza terminację. Do zobaczenia. Okej. Stracili swoje opcje. Fajna muzyka też tutaj gra. Ja bym cię spytać, abyś ze mną kooperował. Au. Akceptuj swoją porażkę. Deptaczu. Musisz się nauczyć, że rośliny są ważne. Bardziej ważne niż ty. Okej, to pamiętam. Bo normalnie bym po prostu uciekł od kwiatka, ale taki miał właśnie zamysł twórca. Bo nie powinniśmy uciekać od kwiatka, bo jest chroniony. Jeśli nie będziesz kooperował, to wezmę pomoc.
Wezmę sobie itemy, jeśli będę mógł. Liczę do 3. Au. Raz. Dwa. Nie blefuję. Trzy. Dzwonię po backup. Dzwonię po pomoc, Gardener? Dokładnie. On nie szanuje roślin. Jaki jest poziom? Proszę pani? A, to jest kobieta. Trochę ciężko zrozumieć po wyglądzie. 10, terminacja. Poziom 10. Znaczy oczywiście. Sorry. Gardener mówi, że zasługujesz na terminację. Oni wiedzą właśnie, co powiedziałem. Więc atakuj. Tak. Kontynuujcie. Kontynuujcie. Kurczę, umarłem. To skipnę do momentu, kiedy znowu jestem na tym etapie. Okej, jestem znowu w tym momencie walki. I się wyleczę na wszelki. I zobaczymy, co tutaj będę mógł zrobić, żeby tą trójkę oszczędzić. Au.
Okej, czyli cały czas teraz będą te same ataki. I te same słowa. Może bym rozwalił ten? Wszystkie linki? Może to muszę zrobić, tylko po prostu jestem idiotą. Wezmę sobie chipsy w tej grze. Tak, chyba muszę rozwalić wszystkie te kwiatki na moich przyciskach. Okej. Uzyskałeś mój respekt. Ale nie uzyskałeś mojej litości. Boty, atakujcie. Au. God damn it. Wrócę do was, jak znowu tam będę. Okej, jestem w tym momencie, co byliśmy. Mam nadzieję, że tym razem nie umrę. Okej, tu już im podziękowała za pracę. Wezmę sobie leczenie. Wcześniej go nie używałem w tym podejściu. Nie jest tak źle, że zaraz jesteśmy znowu tylko ty ja i ja. Nie mogę się męczyć w porównaniu do ciebie. No, jako robot się nie męczy, o to chodzi.
O. Nie wstrzeliłeś się w moment, kiedy miałeś atakować. Ej, jest okej. Masz kwiat, żeby cię pocieszył. Nie no, thanks. To nie problem, jeśli będę cię atakował. Oczywiście, że nie. <laughs> Fajnie, on ma pistolet po prostu. Spóźniony ma pistolet. Wciąż stoisz. Jesteś trochę przeszkadzający. Okej, po prostu mają teraz bomby i granaty. <laughs> Może tym razem mi się uda po prostu przebłagać, żeby nie atakowała. Po prostu poczekaj, aż twórca się o tym dowie. Dostaniesz długą lekturę. Będą ci tłumaczyć wszystko złego, co zrobiłeś. Tak bardzo, że będzie cię bolało bardziej niż cokolwiek, co ja zrobiłem. Prawdziwa tortura. Au. Wezmę sobie chipsy. A potem dadzą ci nagrodę. Niesamowity w rujnowaniu dnia Gardenera. Zasłużone. Okej, znowu poproszę o litość. Poddaj się. Nie dzięki. Wait. Ty, ty, ja. Chęć walki zmniejszona. O, co się stało? Coś chyba nie pamiętam. Przepraszam. Okej, był jakiś błąd i tam nie pamiętam, co się stało. Ważne, że wygrałem. Miałem coś zrobić. A no tak, pamiętam. Wysłać raport z poziomu trzeciego. Odpowiedź negatywna. Przepraszam. Pozwól, że zadzwonię jeszcze raz. Halo, twórco. Jesteś tam? Myślę, że twórca robi na mnie kawał.
Linia telefoniczna, na którą próbujesz się zadzwonić, jest wyłączona. Gdzie są wszyscy? O. Chyba zarosłam. Rozumiem. Wydaje mi się, że moje dnie już się skończyły. Kontynuacja hibernacji. Przepraszam za przeszkadzanie ci. Nie wiem, jaki jest teraz świat. I nie chcę wiedzieć. Życie było wiele lepsze. Nie wiedząc. Okej. Zapis. Okej, dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.